Tu trzeba rozwiać y, taki pierwszy podstawowy błąd. To nie jest wybór między ZUS czy O F E, bo wszyscy tak czy siak trafiają do zusu. O F E jest rozwiązaniem komplementarnym, uzupełniającym. I ten cały wybór polega na tym, czy my chcemy korzystać z takiego dodatkowego odkładania na emeryturę w ramach otwartych funduszy emerytalnych, czy jednak nie będziemy ryzykować i całkowicie przenosimy swoją składkę do zusu. I tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli ludzie mają jakąś skłonność do ryzyka, bo mimo wszystko O F E wiąże się z większym ryzykiem, bo tak jak twierdzą niektórzy ekonomiści, zawsze będzie istniało jakieś państwo polskie, które będzie pokrywało zobowiązania emerytalne, nawet jeżeli to nie będzie trzecia Rzeczpospolita, czwarta lub piąta, to jednak te emerytury będą wypłacane. W związku z O F E już tak dobrze nie jest. Jeżeli dojdzie do jakiegoś kryzysu finansowego, załamania na giełdzie lub nie daj Boże jakaś inna tragedia, no to te pieniądze zainwestowane w papiery wartościowe mogą ulec, yy, no, rozmyciu, nie będzie ich i wtedy będzie strata. O F E jest rozwiązaniem komplementarnym. Jeżeli ktoś ma większą skłonność do ryzyka, yy, uważa, że jeszcze ma dużo czasu do emerytury, może spokojnie wejść w otwarte fundusze emerytalne. Jeżeli ktoś jest przed emeryturą, kilka lub kilkanaście lat, boi się rynków finansowych, nie rozumie ich, bo to jest jednak warunek, nie wchodźmy w coś, czego nie rozumiemy, no to pozostańmy w zusie. Wybór jednak dotyczy tylko O F E. Jeżeli ktoś chce pozostać w zusie, nie musi robić nic. Jeżeli chcemy jednak część składki zostawiać w O F E, to należy wypełnić stosowną deklarację, wysłać ją do zusu pocztą, można udać się tam osobiście, można dokonać rejestracji za pomocą specjalnej platformy elektronicznej, jednak wcześniej trzeba mieć potwierdzony profil, czyli tak na dobrą sprawę dotyczy to tylko osób, które już wcześniej miały taki profil potwierdzony, bo po co dublować zadania. No i to jest w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o opcje. Są trzy, trzy możliwości. Z różnych badań wynika, że w O F E pozostanie może piętnaście procent osób, piętnaście procent ubezpieczonych. Wiąże się to z tym, że jednak trzeba wykonać jakieś zadanie. Nie każdemu się chce, nie każdy się orientuje w ogóle, że takie zadanie jest do wykonania. Nie każdy też się interesuje swoją emeryturą. Jednak te osoby, które w O F E pozostaną, pozostaną, to będą dobrzy klienci otwartych funduszy emerytalnych, to będą świadomi, którzy wiedzą, czego chcą, będą monitorować swoją przyszłość, więc i to jest lepiej dla całego rynku, że nie będzie takich owieczek, które nie zdają sobie sprawy z tego, co kupują. W związku z tym uważam, że piętnaście procent to jest nawet bardzo dobry wynik. Jeżeli to będzie dwanaście, jedenaście, też będzie można się cieszyć.
Ostatnio miałem okazję rozmawiać z wysokim urzędnikiem państwowym, który z pewną ironią i szyderstwem powiedział mi, że kłamiecie i okłamujecie ludzi, mówiąc im, że nie dostaną emerytur. Dostaną. To, co zbierzemy, Podzielimy po prostu równo pomiędzy wszystkich. I zaczął się śmiać. No, czy to z, z mojego punktu widzenia, no my nie kłamiemy, no bo rząd mówi, że dostaną trzy tysiące czterysta, a moim zdaniem dostaną czterysta, jeżeli zrobią tak, tak jak mówią. Z całą pewnością natomiast rząd jest dużo większym gwarantem wypłaty jakiejkolwiek emerytury, choćby ona wynosiła czterysta złotych, bo pewnie więcej nie będzie wynosić, niż jakakolwiek prywatna instytucja. No, tutaj tym bardziej te, ta, ta instytucja, jak to jest przedstawiane przez niektórych w sposób całkowicie fałszywy, nie, nie jest to żadna instytucja rynku kapitałowego czy, czy, czy konkurencyjnego, czy kapitalizmu, tylko to jest normalny państwowy kapitalizm z monopolem przyznanym przez rząd wybranej, wybranej grupie banków czy innych instytucji finansowych. Ja jestem oczywiście za tym, żeby O F E istniały, ale jako dobrowolne fundusze, <laughs> które się wzajemnie ubezpieczają. Jeżeli ktoś chce w ten sposób oszczędzać na emeryturę, no to bardzo proszę, natomiast no, sytuacja jest taka, że nigdzie to się w praktyce nie sprawdziło, to jest zbyt długi okres czasu i te emerytury, emerytury kapitałowe, kapitałowe nigdzie się nie udały. Jedyny taki potwierdzony empirycznie na przykładzie stuleci system emerytalny, który się sprawdza, to są dzieci.